Witam serdecznie, Podziemna T V. Szanowni Państwo, jeśli mielibyśmy wskazać jedną najważniejszą, podstawową i absolutnie konieczną rzecz, jaką trzeba w naszym kraju zmienić, żeby nam żyło się lepiej, żeby nasza sytuacja ekonomiczna się poprawiła i żeby polska gospodarka mogła wreszcie się normalnie i prężnie rozwijać, to jest nią z całą pewnością oczywiście obniżenie, drastyczne obniżenie wydatków państwa po to, żeby można było drastycznie obniżyć podatki i uprościć system podatkowy. Jest to absolutny fundament i absolutna konieczność, żeby cokolwiek w naszym kraju się naprawdę zmieniło na lepsze. Mówiąc wprost, politycy, władza muszą oddać nam, ludziom, nasze pieniądze, które dzisiaj zabierają nam pod różnymi pretekstami. Tymczasem w ostatnich dniach w telewizji jesteśmy karmieni największym kłamstwem i chyba najbardziej idiotycznym kłamstwem, jakie sobie można wyobrazić, a mianowicie, że obniżenie podatków jest dzisiaj niemożliwe i najczęściej tutaj powołując się poda, pada argument o tym, że państwo musi wypłacać emerytury w wielkości rzędu dwustu miliardów złotych rocznie, jako mm, argument na to, że obniżka podatków jest niemożliwa. Proszę Państwa, to jest absolutna bzdura, mówię to z całą pewnością i dzisiaj postaram się to Państwu udowodnić. I to lansowanie tak niedorzecznych kłamstw o tym, że obniżanie podatków jest niby niemożliwe, odbywa się przy okazji, że też ma związek z nagonką medialną, jaką prowadzą wspólnie wszystkie elity trzeciej R P i cała scena polityczna na Kongres Nowej Prawicy. Po prostu ta nagonka została przeniesiona na trochę wyższy poziom, ponieważ Nowa Prawica przekroczyła ostatnio w eurowyborach próg wyborczy, więc stwierdzono, że już nie wystarczy ośmieszać i publikować kłamstw na temat lidera Korwina-Mikke, tylko trzeba teraz uderzyć w podstawy programowe Nowej Prawicy.
Dziś będzie gospodarczo. Dokładniej będziemy mówić o programie Kongresu Nowej Prawicy. Jest spór o ten program, proszę Państwa. Publicysta Tomasz Urbaś rzuca wyzwanie Januszowi Korwin-Mikkemu, twierdząc, że jego program gospodarczy jest kompletnie nierealny i dlatego obaj panowie dziś w studiu.
Szanowni Państwo, o szczegółach programu Kongresu Nowej Prawicy ja sam chętnie publicznie bym z nimi porozmawiał, bo mam tam swoje uwagi, mam swoje zastrzeżenia i jest o czym rozmawiać. Natomiast na miłość boską jest to jedyna partia z tych, które są uwzględniane, uwzględniane w sondażach, która rozumie podstawy gospodarki, funkcjonowania państwa i która domaga się tego, co konieczne, tego, co oczywiste, a więc obniżki wydatków państwa i obniżki podatków. I jest to jedyny kierunek zmian, obniżanie podatków, obniżanie wydatków państwa, który jest dobry dla nas, dla ludzi, dla społeczeństwa i dla gospodarki, ale oczywiście jest nie w smak, jest zły dla tej bandy politycznych pasożytów, która jest u władzy. A wbrew temu, co zapowiedziała pani redaktor we wstępie, w programie nie dyskutowano o szczegółach programu Kongresu Nowej Prawicy, tylko cały program był poświęcony dyskusji o obniżaniu podatków. O tym, czy jest możliwe, czy niemożliwe obniżenie podatków, gdzie pani redaktor już po raz drugi w ciągu kilku dni do tego samego programu zaprosiła kolejnego człowieka jawiącego się jako w roli eksperta od ekonomii, Który wciska telewidzom kłamstwa i bzdury na temat tego, że niemożliwa jest niby obniżka podatków.
W sądzie na Facebooku pytamy o możliwość zniesienia podatków w Polsce. Oczywiście ja uściślę, że chodzi o ten P T C I T, bo państwo mieli wątpliwości, mówiąc, że przecież wszystkich podatków Kongres nie chce wcale znosić.
Nie ma dodatkowo żadnych realnych możliwości realizacji w obecnej sytuacji, która występuje w Polsce.
Ale dlaczego?
Po prostu nie bilansuje się. Nie ma środków w, w dochodach na pokrycie planowanych przez pana prezesa wydatków, a zwłaszcza obsługi długu publicznego i to tego jawnego, jak i ukrytego. Przede wszystkim z tytułu ubezpieczeń społecznych.
Dobrze, kiedy pan mówi, że to się nie bilansuje, jakie są pana obliczenia?
Moje obliczenia są takie, że żeby można mówić o sfinansowaniu tych wszystkich wydatków, to likwidacja podatków dochodowych, obniżenie podatku V A T musiałoby trwać kilkadziesiąt lat. Nie są to procesy, które są możliwe natychmiast, na pstryknięcie palcami. Dopiero po kilkudziesięciu latach można mówić o szansie na obniżenie podatków.
Co za wierutna bzdura, proszę Państwa. Ten człowiek sugeruje, że Polacy nie mogą być bogatsi, to jest niemożliwe, żebyśmy mieli więcej pieniędzy, dlatego że musimy utrzymać dzisiejszych emerytów. Proszę Państwa, wydatki emerytalne i rentowe razem wzięte, łącznie wszystkie wydatki z tytułu ubezpieczeń społecznych, to jest dzisiaj około dwieście miliardów złotych rocznie. Tymczasem wszystkie łączne wydatki z pieniędzy publicznych w ciągu roku to są blisko, to jest blisko siedemset miliardów złotych. To znaczy, że oprócz na świadczenia emerytalne i z tytułu ubezpieczeń społecznych politycy zabierają nam jeszcze pięćset prawie miliardów złotych rocznie na różne inne wydatki. I oczywiste jest, że te wydatki trzeba ciąć i jest z czego ciąć, i jest z czego obniżać podatki. I równie oczywiste jest, że ten proces obniżania wydatków państwa i jednoczesnego obniżania podatków można i trzeba zacząć jak najszybciej, z dnia na dzień, jeśli tylko pojawi się jakiś przywódca, który będzie miał na uwadze rzeczywiście dobro swoich rodaków i współobywateli, a nie dobro polityków. Wracając do tej omawianej telewizyjnej rozmowy, poza tym absurdalnym kłamstwem, że nie można obniżyć wydatków państwa niby z powodu emerytur, cała strategia mącenia nam, widzom w głowach polegała na tym, żeby powtarzać jak mantrę, że to jest niemożliwe, bo nikt tego nie policzył, bo nikt tam nie używa kalkulatora w tej partii, bo nikt sobie nie policzył, nie oszacował wydatków i przychodów państwa i tak dalej.
A dochody, wartość dodana, to są podstawy podatków, które stanowią wpływy budżetu sektora publicznego. Czyli bez oszacowania dochodu, a w związku z tym bez oszacowania produktu krajowego brutto nie ruszy pan.
Ten człowiek bardzo słusznie zwraca uwagę, że warto wiedzieć, warto oszacować sobie, o ile realnie jesteśmy w stanie zmniejszyć wydatki państwa, o ile realnie jesteśmy w stanie zmniejszyć podatki, Żebyśmy zobaczyli tak naprawdę, o jakich pieniądzach mówimy. Ja chętnie to dzisiaj zrobię, bo jest do tego najlepsza okazja. To oszacowanie przeprowadzę w oparciu o dane z dwa tysiące jedenastego roku, dlatego że dane z tego roku są chyba najbardziej kompleksowo i rzetelnie opracowane w postaci mapy wydatków państwa przez Fundację Republikańską. To jest bardzo dobra robota. Yy, mianowicie tam są zebrane wszystkie wydatki państwa, nie tylko budżetowe, ale również Z U S-u oraz samorządów i do tego dodatkowo jest informacja o dochodach sektora publicznego. Także jest to jak porównać ze sobą, jak się odnieść dochody państwa do wydatków państwa. Największym i podstawowym wydatkiem z pieniędzy publicznych dzisiaj są emerytury, renty, albo mówiąc ogólniej, e, świadczenia z tytułu ubezpieczeń społecznych. I w dwa tysiące jedenastym roku wydatki z tytułu renty i emerytur łącznie to była kwota rzędu stu dziewięćdziesięciu sześciu miliardów złotych. Zaznaczam, że jest to kwota łącznie z wszystkimi innymi wydatkami na ZUS, na przykład właśnie na utrzymanie ZUS-u, urzędników, na zasiłki chorobowe, zasiłki pogrzebowe i tak dalej, i tak dalej. Dla szacunku przyjmijmy nawet z górką sto dziewięćdziesiąt sześć miliardów złotych. Oprócz wypłaty emerytur, oczywiście, żeby państwo istniało, musi istnieć aparat bezpieczeństwa państwa, zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Po to jest państwo przede wszystkim. Podstawowa funkcja państwa to jest zapewnienie swoim obywatelom, nam, ludziom, bezpieczeństwa wewnętrznego i zewnętrznego. Dlatego dodajmy jeszcze dwadzieścia jeden miliardów wydatków na obronę narodową oraz dwadzieścia siedem miliardów wydatków na bezpieczeństwo i sprawiedliwość. W tych kategoriach są podsumowane zarówno wojsko, policja, jak i sądy, wymiar sprawiedliwości, prokuratura, straż pożarna i tak dalej. Także ponownie są to wydatki lekko z górką, ale niech tak będzie. I to jest wersja minimum, proszę Państwa. Absolutny minimum, żeby państwo nasze istniało i było sprawne, to jest obrona wewnętrzna i zewnętrzna plus świadczenia emerytalne. Jest to wersja na hen, hen w przód, za lat wiele, wiele, kiedy my jako społeczeństwo przekonamy się, że im mniejsze podatki, tym lepiej, przekonamy się na własnej skórze już w praktyce, wtedy być może wszyscy zechcemy, aby nasze państwo było ograniczone do minimum. Proszę Państwa, podsumowując te wydatki w takim minimalistycznym wariancie, teoretycznym czysto, jeśli to wszystko dodamy na podstawie rzeczywistych wydatków z dwa tysiące jedenastego roku, to nam wyjdą wydatki państwa łączne rzędu dwustu czterdziestu czterech miliardów złotych. Tymczasem w tym samym roku wydatki państwa to było sześćset sześćdziesiąt pięć miliardów złotych. Widzicie Państwo sami, że różnica między wydatkami teoretycznej wersji w wariancie minimum, państwa minimum, a rzeczywistymi wydatkami dzisiaj to jest ponad czterysta miliardów złotych. O dwie trzecie teoretycznie można by obniżyć podatki, wydatki państwa, gdybyśmy chcieli żyć w państwie minimum. I taką wizję państwa proponuję jako docelową Kongres Nowej Prawicy mniej więcej. Natomiast no niestety ludzie z Nowej Prawicy chyba nie bardzo rozumieją yy, tego, co też jest dla mnie oczywiste, że nikt z nas się na taką wersję państwa rzeczywiście z dnia na dzień nie zgodzi. Dlatego, że musimy się najpierw przekonać doświadczalnie i w praktyce na własnej skórze, że obniżanie podatków jest dla nas dobre. Dopiero wtedy zaufamy Że może, że możemy dążyć do wersji państwa, do wariantu państwa minimum i to będzie dla nas dobre. Natomiast tymczasem wielu ludzi się zastanawia, a co z pomocą społeczną, jak sobie ci ludzie poradzą bez pomocy społecznej, a co z opieką zdrowotną i tak dalej. Proszę Państwa, dobrze, dodajmy, zobaczmy sobie drugi scenariusz, dodajmy do tych wydatków w wariancie państwa minimum, jeszcze dodajmy wydatki na pomoc społeczną, które w dwa tysiące jedenastym roku wynosiły dwadzieścia pięć miliardów złotych przeszło, i dodajmy sobie oprócz tego jeszcze wydatki na obecne wydatki, czyli razem z N F Z-em, z urzędnikami i ze wszystkim tym całym bagnem biurokratycznym rzędu sześćdziesięciu ośmiu miliardów złotych. Proszę Państwa, jak to podsumujemy? Wydatki na emerytury, na wszystkie świadczenia, tak jak dzisiaj są wypłacane ubezpieczeń społecznych, na wszystkie wydatki związane z tą wadliwą służbą zdrowia, na wszystkie wydatki związane z pomocą społeczną, która jest niedoskonała i nie trafia często tam, gdzie powinna, ze wszystkimi wydatkami na policję, straż, wojsko, całą administrację tych resortów i tak dalej, to się okazuje, że to nadal są po podsumowaniu wydatki na poziomie trzystu trzydziestu siedmiu miliardów złotych, czyli połowy obecnych wydatków państwa. Połowy względem sześciuset sześćdziesięciu pięciu miliardów złotych. Czyli nawet w takim wariancie państwa, nie minimalnym, ale szerszym o pomoc społeczną i o służbę zdrowia państwową, nadal moglibyśmy obniżyć podatki, wydatki państwa o połowę. Czyli moglibyśmy być o połowę bogatsi, mieć o dwa razy więcej pieniędzy. Oczywiście z tych pieniędzy już teraz sami musielibyśmy zapłacić dobrowolnie za wybrane przez siebie na przykład szkołę dla naszych dzieci. To jest oczywiste. Natomiast z całą pewnością, gdybyśmy byli bogatsi, to zapewnienie sobie samemu odpłatnej szkoły nie byłoby takim problemem jak dzisiaj. Ale nawet jeżeli dodamy, załóżmy trzeci wariant państwa, najbardziej, najmniej różniący się od tego dzisiejszego, tak? Jeżeli dodamy do tych wydatków również wydatki na szkolnictwo podstawowe, a nawet na szkolnictwo wyższe, co stanowi wydatek odpowiednio rzędu pięćdziesięciu dziewięciu miliardów złotych na edukację i siedemnastu miliardów złotych na naukę i szkolnictwo wyższe, to po zsumowaniu wydatków na emerytury, na renty, na policję, na straż pożarną, na obronę narodową, na wojsko, na y, pomoc społeczną, na służbę zdrowia państwową, na szkolnictwo państwowe, na studia wyższe y, państwowe, to nadal jest to suma rzędu czterystu trzynastu miliardów złotych, a nie sześciuset sześćdziesięciu pięciu, które w tamtym roku wydało państwo z naszych pieniędzy. Nadal moglibyśmy zmniejszyć wydatki państwa i podatki tym samym o ponad jedną trzecią, o ponad dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych. O takich kwotach mówimy, proszę Państwa. To są naprawdę setki miliardów złotych, które są od nas co roku wyłudzane pod pretekstem tego, że państwo zajmuje się służbą zdrowia, szkolnictwem, pomocą społeczną i tak dalej, i tak dalej. I jak sobie to teraz te liczby porównamy z dochodami sektora publicznego, to proszę spojrzeć, że w tym najszerszym wariancie, gdzie szukamy, gdzie znaleźliśmy oszczędności, wydatki państwa można obciąć o około rząd, no to są szacunki, tak, dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych, to moglibyśmy spokojnie dzisiaj zlikwidować składki zusowskie przymusowe, składki na N F Z i cały deficyt sektora publicznego moglibyśmy zlikwidować i to wszystko dałoby nam kwotę około dwustu czterdziestu dwóch miliardów złotych. To jest tylko przykład, tak? Państwo nadal by się zajmowało Policją, wojskiem, nauką, szkolnictwem, służbą zdrowia, pomocą społeczną, yy, wypłatą emerytur oczywiście i tak dalej, i tak dalej. A mimo to moglibyśmy znieść całkowicie przymus skład, przymusowe składki Z U S i po stronie pracownika, i po stronie pracodawcy i do tego jeszcze zlikwidować deficyt budżetowy. I dopiero wtedy, kiedy się sami na własnej skórze przekonamy, że obniżka wydatków państwa i obniżka podatków jest dla nas dobra, moglibyśmy dalej konsekwentnie obniżać wydatki zbędne państwa, zmniejszając oczywiście podatki. A ostatecznie, gdybyśmy chcieli dojść do państwa minimum, gdybyśmy przekonali, że to jest dla nas dobre i chcieli dojść do wersji, do wariantu państwa minimum, to jak w tych przytoczonych szacunkach Państwo już wiecie, to by nas kosztowało około dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych. To proszę Państwa, dwieście pięćdziesiąt około miliardów złotych można uzyskać z podatku V A T samego, z akcyzy i z innych dochodów niepodatkowych państwa. I wszystkie pozostałe podatki można by zlikwidować. ZUS, dochodowy, P I T i C I T i wszystkie te pomniejsze podatki i deficyt oczywiście budżetowy, które macie Państwo ujęte na tym kółku przedstawiającym dochody sektora publicznego. Podsumowując, nie dajcie sobie Państwo wmówić, że niemożliwa jest obniżka podatków. To jest absurd i po prostu bezczelne kłamstwo. A już na pewno nie dlatego, że trzeba wypłacać emerytury, bo świadczenie emerytalne łącznie ze wszystkim, z ZUS-em, z urzędnikami, to jest łącznie około dwieście miliardów złotych, a wydatki państwa dzisiaj łączne wszystkie są na poziomie siedmiuset miliardów złotych. pięćset miliardów złotych jest z czego ciąć wydatki państwa.
Panie prezesie, pierwsza rzecz, którą pan robi, gdy dochodzi do władzy gospodarczo, to jest co?
Nie wiem, co zrobiłby prezes Korwin-Mikke, gdyby doszedł do władzy. Wiem, co powinien zrobić każdy uczciwy, mądry człowiek, gdyby doszedł do władzy. Od razu pierwszego dnia powinien zażądać szczegółowego sprawozdania na każdym szczeblu administracji państwowej, szczegółowego sprawozdania i rozliczenia każdej złotówki wydanej z pieniędzy publicznych w ostatnim roku. Bo od tego trzeba zacząć cięcie wydatków. Trzeba zobaczyć, na co te pieniądze rzeczywiście były wydawane i dopiero wtedy można wskazywać te wydatki, które trzeba ciąć w pierwszej kolejności i od razu. A takich wydatków są, proszę Państwa, tysiące w całym kraju, liczone łącznie na kwoty miliardów złotych. Choćby te już znane wszystkim nam z afery podsłuchowej ośmiorniczki za tysiąc pięćset złotych na kolację dla przedstawicieli władzy publicznej.
Wydatki będą niższe niż w tej chwili państwowe. To jest istotne. Przecież jeżeli my zwolnimy z pracy ponad pięćset tysięcy urzędników, to znacznie spadną wydatki państwowe, ale co, naj-, co jest ważniejsze znacznie, zyskają ludzie, którzy nie będą musieli latać po urzędnika. To jest, wie pan, przeciętnie przedsiębiorca.
A ci zwolnieni? A ci zwolnieni, nie, a ci zwolnieni raczej nie zyskają, prawda?
Co?
Tylko powiększą strefę bezrobocia.
Jak to nie? Ale państwo się, pani się myli całkowicie.
No to jest standardowa zagrywka zawsze, jak się mówi o obniżce wydatków państwa, o cięciach w administracji państwowej, które są oczywiście <laughs> konieczne, to wtedy pada pytanie, no a co z tymi urzędnikami, którzy stracą pracę? Proszę Państwa, tak, ci urzędnicy, którzy dzisiaj pracują, te kilkaset tysięcy urzędników, które zatrudnił premier Tusk w ciągu ostatnich siedmiu lat, stracą pracę na posadach państwowych i znajdą sobie pracę na posadach prywatnych. I wszyscy na tym zyskamy, dlatego że dzisiaj ci ludzie biorą pieniądze za to, że niczego nie produkują, że siedzą i przerzucają papierki z miejsca na miejsce.
Tymczasem po zwolnieniu z pracy na stanowisku publicznym, na stanowisku urzędniczym będą musieli zapracować na pieniądze, które zarobią. To znaczy, że coś stworzą. Będą musieli zaoferować rodakom albo jakąś usługę, której potrzebują, albo coś wyprodukować i tak dalej. Stąd się właśnie bierze, proszę Państwa, P K B i wzrost gospodarczy. Z tego, że ludzie swoją pracą tworzą bogactwo. Urzędnicy nie tworzą bogactwa, tylko je przejadają. Jak się ich zwolni i będą musieli coś stworzyć, żeby zarobić, to wszystkim nam to wyjdzie na dobre, bo łącznie bogactwa, które my jako społeczeństwo wytwarzamy, będzie więcej do podziału na wszystkich. Dzisiaj działa to dokładnie odwrotnie. Ci ludzie tam nie pracowali od zawsze, tylko pracowali kiedyś w sektorze prywatnym, coś tworząc, a potem ich premier Tusk zaoferował im pensję i posadę w sektorze publicznym i przez to wyjął ich z sektora prywatnego, przestali produkować dobra, towary i usługi, a zaczęli przerzucać papierki. To jest druga strona tego samego medalu. Władza zabiera ludziom pieniądze, którzy coś produkują, po to, żeby dać je urzędnikom, którzy nie produkują niczego, a jednocześnie tego bogactwa, które potem wszyscy za pieniądze kupujemy, jest coraz mniej, bo jest coraz mniej ludzi, którzy tworzą bogactwo, a coraz więcej urzędników, którzy tworzą biurokrację. I ostatnia uwaga, jeżeli zatrudnianie urzędników jest dobre, a zwalnianie z pracy jest złe, no to w takim razie nic prostszego, niech, niech premier Tusk zabierze nam wszystkie pieniądze, jakie zarabiamy, jakie wytwarzamy, stuprocentowe stawki podatkowe i wszystkich zatrudni w urzędach. No przecież to jest absurd, proszę Państwa, ale do tego absurdu właśnie zmierzamy. Do tego absurdu prowadzi taka właśnie narracja i taka właśnie bezmyślna dyskusja obecna w przestrzeni publicznej.
Ja nie zarabiam nic.
Znalazłam artykuł, w którym autor pisze, że rzeczywiste konsekwencje wcielenia w życie programu Kongresu Nowej Prawicy oznaczają, że każdy Polak pracujący będzie płacił de facto podatków miesięcznie, uwaga, dwa tysiące trzysta złotych.
Barbara też nic nie zarabia.
Proszę Państwa, ten artykuł, który przywołuje pani redaktor, to jest artykuł z portalu Polskie Piekiełko, który Państwu często polecam, zakładkę Imperium Marnotrawstwa, gdzie właśnie redaktor y, zbiera wszystkie te idiotyczne wydatki państwa bieżące, o których słyszymy. Natomiast y, ten artykuł to jest pomyłka, proszę Państwa. Y, ktoś się zainspirował y, wcześniejszym programem tej samej pani zresztą, y, w tym samym tonie, w którym inny ekonomista zmierzył się z innym przedstawicielem Nowej Prawicy i powiedział coś takiego.
Poproszę zrobić sobie takie proste ćwiczenie intelektualne. Bierzemy sto dziewięćdziesiąt milion, miliardów złotych, które w tej chwili jest potrzebne na zaspokojenie emerytur. Mhm. Dzielimy przez szesnaście milionów osób pracujących.
Ja doskonale wiem, o czym pan mówi.
Otrzymujemy kwotę tysiąc złotych miesięcznie na obywatela pracującego.
I dokładnie to zrobił autor tego artykułu, który pani redaktor cytowała, to znaczy podzielił wydatki państwa, które sobie założył, że będą w przypadku wizji państwa według Nowej Prawicy i podzielił je przez liczbę szesnastu milionów pracujących Polaków. To jest nic innego, proszę Państwa, jak średni wskaźnik, na ile na głowę pracującego Polaka przypada kosztów w utrzymaniu państwa. Chciałem Państwu tylko zwrócić uwagę, że dzisiaj wydatki państwa, te rzędu siedmiuset, prawie siedmiuset miliardów złotych, dają w przeliczeniu na każdego pracującego Polaka kwotę rzędu ponad trzy i pół tysiąca złotych. Czyli dokładnie, jeśli tak samo policzymy średnie obciążenie każdego pracującego podatnika w państwie dzisiejszym, I porównamy to z państwem, które, z tymi wyliczeniami, które sugeruje autor tego artykułu, powołując się na program Nowej Prawicy, to się okazuje, że o jedną trzecią podatki są, będą niższe w przypadku rządów Nowej Prawicy, dlatego że <laughs> wydatki państwa będą niższe. To jest oczywiste, proszę Państwa. Straszy się nas tysiąc złotych na pracującego, dwa tysiące trzysta na pracującego Polaka, a dzisiaj jest to ponad trzy i pół tysiąca średnio na pracującego Polaka, według tego samego wzoru, według tych samych wyliczeń. Ci ludzie straszą państwa liczbami obciążeń podatkowymi, które są dwa razy mniejsze niż dzisiaj. Według tych samych wzorów tak samo liczone. To jest dopiero absurdalna i kompletnie bezczelna propaganda. Straszenie ludzi tym, że władza, politycy będą im mniej zabierać. O połowę, o jedną trzecią czy o dwie trzecie. Bardzo żałuję tylko, że przedstawiciele Nowej Prawicy są tak bezradni publicznie wobec tak idiotycznych argumentów. I na koniec kolejne z zupełnie irracjonalnych pytań, które się pojawiają zawsze, kiedy jest mowa, czy też dyskusja publiczna o obniżce podatków.
Bo trzeba sobie odpowiedzieć, z czego będzie płacił. Jeżeli dzisiaj
Tak, ale skąd pewność, że jeśli na przykład nie, będą, nie będzie podatków, tak, tych, o których mowa, P I T czy C I T, że pracodawca będzie chciał zamiast zachować zysk dla siebie w sposób wspaniałomyślny podwyższać gwałtownie pensje swoim pracownikom?
Proszę Państwa, stąd pewność, że pracodawca nie musi podnosić pensji pracownikowi, żeby pracownik dostał więcej przy obniżce podatków. Pracodawca będzie miał swój zysk i nie musi z niego rezygnować, bo będzie płacił mniejszy podatek, tak jak wszyscy. Pracownik będzie dostawał więcej pieniędzy i pracodawca wcale nie musi mu podwyższać pensji, bo pracodawca i tak płaci mu dzisiaj prawie dwa razy tyle, ile pracownik dostaje, tylko właśnie politycy część tej pensji zabierają w podatkach. I wreszcie stąd pewność, że takie jest prawo. Wszystkie umowy są podpisane na kwoty brutto i wszystkie podatki są liczone od kwot brutto. Zmiana podatków będzie oznaczała tylko tyle, że pieniądze zamiast do polityków będą trafiały do pracowników, a pracodawcy nie będzie to nic kosztować. On i tak płaci już wcześniej dużo więcej. I podam Państwu realny przykład na liczbach. Pensja tysiąc osiemset złotych netto dla przykładu oznacza, że pracownik zarabia dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć około brutto, a pracodawca płaci za jego pracę około trzech tysięcy złotych. I jak się obniży podatki na przykład dochodowe, to pracodawca będzie miał swój zysk ze swojego dochodu, z którego mniejszy podatek zapłaci, a pracownik dostanie więcej niż tysiąc osiemset, mimo że pracodawca wcale nie podniesie mu pensji. To na tym polega ta zbrodnia, jaką jest opodatkowanie pracy. Że pracownik nawet nie wie, że pracodawca płaci za jego pracę ponad półtora raza więcej. Tylko pracownik tych pieniędzy nigdy nie zobaczy, bo politycy, władza mu je zabiera, zanim dostanie je do ręki. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że udało mi się przekonać Państwa i udowodnić Państwu na liczbach, że obniżka podatków oczywiście jest dla nas wszystkich korzystna, tylko nie dla polityków. Że obniżka podatków jest możliwa, a wręcz jest konieczna, jeżeli kiedykolwiek chcemy, żeby w naszym kraju była lepsza sytuacja ekonomiczna, żebyśmy my żyli dostatniej, lepiej we własnej ojczyźnie. A do sympatyków Nowej Prawicy mam ogromną prośbę. Drodzy Państwo, spróbujcie wpłynąć na swoich liderów, bo ich bezradność w mediach publicznych wobec tak absurdalnych kłamstw i, i manipulacji ze strony oponentów czy dziennikarzy jest po prostu przerażająca.
Żarty się skończyły, nowa prawica przekroczyła próg wyborczy, jej liderzy mają teraz wreszcie dostęp do mediów i nie można popełniać w kółko tych samych dziecinnych błędów. Jeżeli liderzy jedynej partii w Polsce, spośród tych, które pokazują sondaże, która realnie chce obniżyć podatki, nie potrafią obronić w mediach publicznych rzeczy oczywistej, że obniżka podatków jest dobra dla ludzi, to to jest prawdziwa tragedia. Bo stawką nie jest mniejsze czy większe poparcie dla nowej prawicy. Stawką jest to, żeby polskie społeczeństwo wiedziało, co jest dla niego dobre, a co jest złe. Co jest dobre dla gospodarki, a co nie. Żeby wiedziało, kiedy ktoś mówi prawdę w telewizji, a kiedy ktoś bezczelnie próbuje okłamywać ludzi. Mam nadzieję, że zrozumieją to w końcu zwłaszcza ci, którzy mają dostęp do mediów, do głównych mediów i mają możliwość pokazania wszystkim ludziom, jak bardzo jesteśmy oszukiwani na co dzień co do podstaw gospodarki i podstaw funkcjonowania państwa. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce.